Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś u siebie białe płatki na ubraniach, prawdopodobnie masz łupież. Łupież to niezbyt komfortowa dolegliwość, przez którą na naszych włosach widnieją białe, suche płatki. Mogą one powodować swędzenie, podrażnienie lub uczucie pieczenia skóry głowy. Łupież może się przydarzyć wszystkim o wszystkich rodzajach włosów, ponieważ zdarza się to zarówno z powodu przesuszenia włosów oraz ich nadmiernego przetłuszczania się. Kluczem do pozbycia się łupieżu jest kontrolowanie oleistości skóry głowy poprzez codzienne mycie włosów specjalnymi szamponami do leczenia łupieżu. Dobrą wiadomością jest to, że istnieją naturalne środki, które pomogą nam w powstawaniu łupieżu, a dodatkowo pozostawią nasze włosy silne i odżywione. Wiele osób cierpi z powodu tego prozaicznego problemu, a my niejednokrotnie zostaliśmy zapytani w sekcji komentarzy o naturalne zabiegi przeciwłupieżowe. Dzisiaj opowiemy Państwu o 3 domowych środkach, które pomogą Ci pozbyć się łupieżu. Ocet jabłkowy. Ze względu na swoje właściwości przeciwutleniające, ocet jabłkowy pomaga wzmacniać nasz układ odpornościowy, równoważyć poziom pH naszej skóry i zmniejszać stany zapalne. Ocet jabłkowy służy do zwalczania łupieżu, ponieważ utrudnia rozprzestrzenianie się grzybicy na naszej skórze głowy. W celu jego wykorzystania wymieszaj filiżankę octu jabłkowego z filiżanką wody w butelce z aerozolem i spryskaj nią włosy, po czym masuj skórę głowy 2 do 3 razy w tygodniu. Wmasuj wodę z octem w korzenie włosów i pozostaw mieszaninę na 20 minut. Następnie spłucz. Aloe vera. Żel aloesowy jest szeroko stosowany w zabiegach kosmetycznych, ponieważ jest bogaty w witaminy, ma doskonałe właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Jeśli używasz aloesu, łupież z pewnością szybciej zniknie. Wystarczy jedynie wycisnąć żel z liścia rośliny, wmasować go w skórę głowy i odczekać 30 minut. Następnie umyj włosy jak zwykle. Maseczka z miodu i jajka eliminuje łupież, a także nawilża i przywraca naturalną produkcję oleju. Składniki te zawierają enzymy i niezbędne aminokwasy, które zapobiegają łupieżowi, ponieważ są wchłaniane przez mieszki włosowe. Utrzyj jedno jajko z 2 łyżkami miodu, około 50 gram, i nałóż mieszankę na swoje włosy. Następnie przykryj głowę czepkiem i odczekaj 30 minut. Po upłynięciu tego czasu umyj włosy normalnym szamponem jak zwykle. Powtarzaj zabieg 3 razy w tygodniu.
Oprócz próby zastosowania tych naturalnych środków, w celu pozbycia się łupieżu pomoże Ci w tym zmiana niektórych nawyków. Unikaj gorących kąpieli, ponieważ gorące kąpiele powodują, że korzenie Twoich włosów produkują więcej oleju. Unikaj tłustych produktów i potraw. Unikaj związywania i spania w mokrych lub wilgotnych włosach. Nie pocieraj skóry głowy paznokciami, ponieważ może to spowodować obrażenie głowy. Zamiast tego masuj skórę głowy opuszkami palców, delikatnymi, okrągłymi ruchami. Unikaj noszenia czapek. Jeśli masz już łupież, włącz nowe nawyki do swojej rutyny oraz spróbuj jednego z naszych naturalnych środków zaradczych, po czym wpadnij na nasz kanał i opowiedz o wynikach. Zapraszamy również na nasz nowy kanał Projekt X oraz do zajrzenia do naszego sklepu internetowego projektnatura24.pl. Promocje czekają. Pozdrawiam!